Halo?
Halo?
Ja zadzwonię do ciebie, Krzysiek, dobra? Żebyś nie ten, nie tracił kasy.
E, słuchaj, a ty do mnie dzwoniłeś?
Tak, tak.
Dobra, zadzwoń.
Zadzwonię, no cześć.
No. E, halo?
Halo, halo, Marek z Poznania.
A słuch, Mareczek z Poznania.
No tam ostatnio dzwoniłem do ciebie w ten dzień, co do szpitala wyjechałeś.
No.
No i teraz nie chciałem dzwonić ani wczoraj, ani przedwczoraj, żeby tam, żebyś miał ten czas, żeby odpocząć, ale stwierdziłem, że dzisiaj zadzwonię, zapytam, co słychać.
A wszystko po, u porządku.
Lepiej, lepiej, lepiej się czujesz?
Porządek. Ła.
No to dobrze.
Ła.
A, a obsługa, znaczy obsługa, tam personel w porządku, lekarze, pielęgniarki?
Porządku, personel to jest buzi dać.
Tak? No to dobrze.
No.
To, a to, to dla pielęgniarek pewnie buzi dać, nie? Podrywasz tam?
Ła.
<laughs> Co?
Jedną.
Nie jedną? No, a, a sa...
Jedną na kawę się umówiłem.
A, no to dobrze. A kiedy wychodzisz?
Na sali.
Kiedy wychodzisz?
A jeszcze nie wiem.
No, no na razie nie wychodź.
Zobaczę. Może po niedzieli wyjdę.
No, to sie, siedź tak długo, jak ci będą tam, wiesz, kazać, bo i...
Nie, ja będę siedzieć, aż yy, cukier spadnie, normalny będzie, wiesz?
No, no. Tylko potem, wiesz, jak, jak ci teraz cukier spadnie w szpitalu, ale potem pójdziesz do domu, to wiesz, że będziesz musiał dietę...
Nie, nie, ja nie będę, wiesz, ja herbatę będę pić, wiesz, bez, bez cukru.
No.
Normalną bożką. Zrobię sobie herbatę cieplutką i sobie będę pić.
No i tam, wiesz, żadnych tam Coca-Col, nie? Żadnej Coca-Coli. No.
Nie, Coca-Coli nie będzie, woda, woda, woda.
Woda, wo, no, no, dokładnie.
Niegazowana, normalne, yy, pojadę, kupię sobie drinka i...
No. No to dobrze, to dobrze. Czyli będziesz się leczył, jak wyjdziesz, tak? W sensie będziesz tam tu... Będzie...
Tak, tak. I no i będę miał chyba tabletki i koniec.
No, tabletki albo insulinę, nie? No.
Albo insulinę. Wiesz, i, i cukier trzeba mierzyć. A już się nauczył cukier mierzyć.
No, no i no właśnie miałem o to pytać, czy ci wszystko wyjaśnili, no i widzisz.
I, zaraz poczekaj. Co? Jest, tak? Jest? Aha, a jutro będzie? Bo ja chcę, żeby ona jeszcze mnie nauczyła mierzyć cukier, no.
Jesteś?
E, fajna bratka uczy mnie mierzyć cukier.
No i dobrze, no to widzisz, właśnie dobrze, że poszedłeś, bo...
Dzisiaj już ja pierwszy raz mierzyłem sobie cukier.
I co? Już umiesz?
A już wiem jak. W robocie stoi to maszynka.
No, no to... Co, co?
I wezmę swoją maszynkę i będę mierzyć.
No, takie coś dostaniesz, bo to yy, za darmo, nie? W szpitalach takie coś dają.
Nie. Co?
Mówię, że, że taki sprzęt do, do mierzenia cukru i to, to...
Mam w domu, ja mam w domu.
No, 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 to...
Mam w domu, wiesz, ja mam w domu.
No to dobrze, to dobrze. No, to trochę zmieniłeś nastawienie, nie?
No.
Do, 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 do szpitala i do tego, nie? Do, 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 lecze- do leczenia.
No, no, no.
No to dobrze. A powiedz mi, ktoś te, sam jesteś na sali, czy, czy z kimś?
Raz, dwa, trzy, cztery.
W czterech. A, to masz wesoło.
O, jednego Stasia mam takiego, że piłkę połknął.
Co zrobił? Piłkę połknął?
Piłkę połknął.
Jaką piłkę? Do czego? Taką małą jakąś?
No, nie. No. Sporo. Ho, ho, ho.
O kurde. No to nieźle.
Ho, ho, ho. I teraz dzieci nie mają co grać?
<laughs>
To jest.
No. A odwie odwiedza cię ktoś tam? Jarek Meksy...
I nóżka boli jemu, łódek boli, bo w środku piłeczka.
Aha.
No i tak dalej.
A to wy nie wyciągnęli mu jeszcze jej?
Co?
Nie wyciągnęli jeszcze tej piłeczki?
Stasiu, kiedy tą piłeczkę wyciągniesz? Uczy się tylko, e, kiedy wyciągniesz piłeczkę? Odpowiedział, że przyjdzie czas, to sama wyjdzie.
No, no. Pozdrów tam wszystkich od, od, od Marka z Poznania.
Słuchaj, e, słuchaj, od Marka masz pozdrowienia. No, a co tam w Poznaniu powiedz, słuchaj.
No dobrze, ładna pogoda.
Jak wyzdrowieję, jak będę w domku, to wiesz, może do Poznania, do Poznania się wybiorę się do was.
No, to ty, no, ty na razie wiesz, ty na razie tam skup się na leczeniu, to może, może ja przyjadę do, do Białegostoku i cię odwiedzę.
Wiesz. No, to zapraszam, zapraszam.
No, to będziemy w, będziemy w kontakcie. No, a ktoś cię tam odwiedza?
No.
Jarek Meksykanin był dzisiaj?
E, nikogo nie może wchodzić do szpitala, nikogo.
Aha, ale przynieśli ci coś tam?
Jak tylko, jak przynoszą ubranie, to proszę per, e, salowego, żeby wchodził do nich, wiesz, bo zakaz odwiedzin jest.
No, wi- no bo wirus, nie?
Karteczka wisi i zakaz. To, e, halo,
No, no.
do wszystkich nie można już, już przychodzić chorych.
Wiem, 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 no, bo- no bo wirus, nie? No.
No.
No, no. Czy...
I my między sobą się, wiesz.
No, ale wszystko ci tam przynoszą, co potrzebujesz.
To jest koszt wyboru. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć butelki wódki mam czystej.
<laughs> Białej?
I mam wino jedne, jaśniejsze, drugie ciemniejsze, mam wino. No i, i, i the best.
No, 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 no to dobrze.
I okej.
The best i, the best i okej.
No, the best i okej.
Na dzień dzisiejszy.
No, dobra.
No, dobra, to w kontakcie, nie?
Mamy czwarte godziny, szesnaste, pięć godziny mamy.
No.
Teraz od, od, będzie kolacja.
Aha. No dobra, to tam smacznego, nie? No, i tam siedź.
A teraz kanapeczkę, kanapeczkę dostałem e, z szyneczką i, i kanapeczkę, kubeczek i to wysiedzę, nóż, nóżkami ferkam
No. A. Aha.
I sobie kurackę mam swoją i jak trzeba, to na spacerek idę po, po korytarzu.
No pewnie.
Wiesz, wychodzę od, wiesz, od końca do końca korytarza sobie wychodzę i koniec.
To się, to się nie nudzisz, nie nudzisz się generalnie.
Nie, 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 nie.
Nie. No.
Może by radyjko ktoś mi po, e, podrzucił, to dobrze byłoby, to ja by, wiesz, radyjko nastawiłby, wiesz, i grałoby, wiesz.
No, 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 no.
No.
A w domu tam chyba, w domu chyba wszystko w porządku, nie? Bo tam major siedzi, ale raczej grzeczny jest, nie?
Co mówisz?
Coś?
Halo?
No, no.
Co mówisz?
Mówię, że, mu, mówię, że major chyba grzeczny jest, nie?
Czy ja to...
Bo tam raczej w domu siedzi, także tam o, z, do, z domem się nic nie dzieje, nic się złego, nic się złego nie dzieje.
No, chyba tak. Powiedział, że, powiedział, że spokojnie, trochę nowe.
No, to przejął się trochę tam, było słychać, bo, bo, bo przejął, przejął się tym, że w szpitalu byłeś, nie?
A, ja, ja ci powiem, wystraszył się, dlatego, że wiesz, moja choroba, że wiesz, ja mogę karać, czyli pyknąć.
No, no.
Nie trzeba tak ani denerwować, ani stresu, żeby nie miał, ani niczego. Normalnie, kulturalnie już ze mną, wiesz, e, porozmawiać i koniec.
No, no, no.
Ani, ani śmiać się, wyśmiewać się i tak dalej.
No.
Można się pośmiać, ja mówię, czemu nie?
No.
Ale od czasu do czasu.
Ciekawe, czy, czy, czy major zrozumie i no wiesz, i już się zmieni, nie?